Cześć i witam Was bardzo serdecznie. Dnia dzisiejszego chciałabym Was zaprosić na e, kolejny filmik z cyklu Zwiedzamy Nowy Jork. E, będzie to już jakby drugi dzień, ja te po prostu e, filmiki, zrobiłam dwa filmiki z jednego weekendowego wyjazdu do Nowego Jorku. Także dzisiaj zapraszam Was do zwiedzania kolejnej części tego miasta i mam nadzieję, że będziemy mieć dobry czas. Jesteśmy właśnie na Brooklyn Bridge, także zapraszam Was na mały spacer.
Znajdujemy się teraz w miejscu pamiątkowym poświęconym właśnie pamięci ofiarom, które zginęły w zamachu na World Trade Center, czyli tak zwane wieże bliźniacze w Nowym Jorku. Zaraz Wam zaprezentuję e, pamiątkową dziurę, która została stworzona. To miejsce zostało stworzone specjalnie, aby uczcić pamięć ludzi, którzy zginęli tego tragicznego dnia jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Uważam, że robi to wrażenie i można czuć tutaj e, taką smutną aurę. Cieszę się, że mogłam to miejsce odwiedzić, bo robi wrażenie.
Słuchajcie, nasza weekendowa wyprawa do Nowego Jorku dobiegła końca. Ehm, powiem Wam, że byliśmy tu sobotę i niedzielę i udało się zwiedzić naprawdę sporo miejsc. E, jest już grudzień, więc nie było zbyt ciepło, abym powiedziała momentami nawet zimno i bardzo tłoczno ze względu na przedświąteczny okres. Jednak mimo tego w te dwa dni udało nam się zwiedzić Empire State Building, Rockefeller Center, gdzie widzieliśmy choinkę, e, by, oraz różne pokazy świetlne, przejść cały ten Manhattan, tak? A udało się nam być na Brooklyn Bridge i na nine eleven Memorial Place i zobaczyliśmy statuę póki co z daleka. Um, myślę, że udało się nam zobaczyć naprawdę kilka bardzo fajnych i ciekawych miejsc. Także jestem mega zadowolona, mam nadzieję, że Wam również się podobało. Yy, I to, co chcę Wam powiedzieć, to to, że yy, na wiosnę planujemy wrócić do Nowego Jorku, aby zwiedzić, przejść cały park i popłynąć statkiem na Statuę Wolności, gdyż teraz było za zimno, ale nadrobimy to. W każdym bądź razie, słuchajcie, zapraszam Was za tydzień na następny filmik. Jeszcze nie wiem, o czym będzie, ale będzie na pewno. Także dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Przesyłam pozdrowienia, pa pa!